Drogerie odgrywają istotną rolę w codziennym życiu, dostarczając klientom szeroką gamę produktów do pielęgnacji ciała, makijażu, higieny osobistej oraz gospodarstwa domowego. Ich oferta obejmuje zarówno popularne marki kosmetyczne, jak i specjalistyczne produkty dermatologiczne, ekologiczne czy wegańskie, dostosowane do różnych potrzeb konsumentów. Współczesne drogerie nie ograniczają się już tylko do tradycyjnych sklepów stacjonarnych. Dynamiczny rozwój e-commerce sprawił, że coraz większą popularnością cieszą się drogerie internetowe umożliwiające wygodne zakupy z dostawą do domu. Klienci drogerii to niezwykle zróżnicowana grupa. Od osób poszukujących podstawowych artykułów codziennego użytku do entuzjastów kosmetyków, którzy chętnie testują nowe formuły i śledzą najnowsze trendy w branży beauty. Współczesny konsument coraz częściej zwraca uwagę nie tylko na cenę, ale również na skład produktów, ich pochodzenie oraz wpływ na środowisko. W odpowiedzi na te potrzeby drogerie rozszerzają swoją ofertę o kosmetyki naturalne czy organiczne, a także wdrażają rozwiązania ekologiczne, takie jak opakowania biodegradowalne czy programy recyklingowe. Konkurencja na rynku drogerii jest ogromna, dlatego firmy stale poszukują sposobów na przyciągnięcie i utrzymanie klientów. Jednym z niesamowicie istotnych elementów funkcjonowania takiego sklepu jest wykwalifikowana kadra pracowników, która w profesjonalny sposób pomoże potencjalnym klientom w wyborze odpowiedniego dla nich produktu. W tym materiale jednak skupimy się tylko na aspekcie cenowym. Odpowiemy sobie na kluczowe pytanie, która drogeria w Polsce jest najtańsza? Zapraszam na pierwszy raport cen w drogeriach. Analiza została stworzona na podstawie rzeczywistych cen w sklepach oraz nie ma za zadanie promocji lub zniechęcenia osób do zakupu w danym sklepie. Zapraszam do oglądania. Standardowo jak na początku każdego filmu przedstawimy drogerie, które poddane zostały analizie. Są to rossmann, hebe oraz super-pharm, czyli najpopularniejsze drogerie, które są liderami w tym segmencie rynku. Tak natomiast przedstawia się wykres liczby sklepów każdego przedsiębiorstwa. Rossmann 1925 sklepów, hebe 359 sklepów oraz super-pharm 75 sklepów. Rossmann jest zdecydowanym liderem na aktualnym rynku. Posiada ponad 81% udziału, jeśli chodzi o liczbę otwartych sklepów. Przejdźmy zatem do analizy cen produktów. Nasze zestawienie podzieliliśmy na kategorie produktów dla kobiet, mężczyzn, dzieci oraz produktów uniwersalnych. Na początku omówimy produkty dla mężczyzn. Do naszego koszyka wybraliśmy dwa rodzaje dezodorantu, cztery różne żele pod prysznic, dwa szampony do włosów, piankę do golenia oraz maszynki. Najtańszy w tej kategorii jest hebe, natomiast najdroższy super-pharm. Różnica między hebe a Super-Pharmem wynosi ponad 29 zł. Maszynki do golenia są produktem, które najbardziej różnicuje nam grupę, ponieważ rozstęp dla nich wynosi 11 zł. Teraz omówimy produkty dla pań.
Do analizy porównawczej wybraliśmy tampony, podpaski, podkład do makijażu, szminkę oraz wodę micelarną. Tutaj widać bardzo dużą różnicę w cenach, w szczególności w przypadku podkładu czy szminki. Najtańszy w tej kategorii jest super-pharm, natomiast najdroższy rossmann. Rozstęp w tej grupie wynosi ponad 68 zł. Ten przykład pokazuje, że warto obserwować ceny oraz porównywać możliwe opcje, aby zaoszczędzić pieniądze. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj o subskrypcji oraz łapce w górę, aby nie pominąć kolejnych filmów oraz nakarmić algorytm platformy YouTube. Teraz skupimy się na produktach uniwersalnych, takich jak pasta do zębów, mydło, płyn do płukania jamy ustnej, chusteczki higieniczne i SPF. W tym przypadku ceny są bardzo zbliżone do siebie, ponieważ różnica między najwyższą a najniższą sumą ceny wynosi jedynie 4 zł. Nieznacznie w tej kategorii wygrywa super-pharm, rossmann jest drugi, a hebe trzecie. Warto mieć jednak na uwadze, że różnice są niewielkie. Ostatnią kategorią będą produkty dla dzieci. Do analizy wybraliśmy chusteczki nawilżane, pampersy, krem oraz żel do mycia. Produktem najbardziej różnicującym nam grupę są pampersy, ponieważ rozstęp dla tego produktu wynosi 28 zł. Dzięki temu w tej kategorii wygrywa hebe. Super-pharm w tym przypadku okazuje się być najdroższym sklepem. Przejdziemy teraz do podsumowania. Okazuje się, że super-pharm jest najtańszą drogerią z wynikiem 749 zł i 69 groszy. Drugie jest hebe 761 zł i 68 groszy, natomiast najdroższy jest rossmann z wynikiem 797 zł i 48 groszy. Rozstęp dla wyników analizy wynosi 47 zł i 78 groszy. Czy to dużo? Zapraszam do podzielenia się swoją opinią w komentarzu pod filmem. Drogerie posiadają również wiele promocji, oferują zbieranie punktów do ich aplikacji, więc wybór optymalnej pod względem korzyści drogerii musi zawierać również analizę pozacenową. Jeśli chcecie takie porównanie, dajcie znać w komentarzu pod filmem. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Zachęcamy do zapoznania się z naszymi poprzednimi produkcjami, gdzie skupiliśmy się na porównaniu cen w supermarketach. Zapraszamy również na nasze social media, gdzie regularnie publikujemy ciekawe analizy oraz statystyki.